Dmitrowicz, który opowie Państwu o działalności spółki I L S.
Żałuję niestety, że nie będzie to tak efektowna prezentacja jak wcześniejsza Radka Grześkowiaka, natomiast mam nadzieję, że będzie ona równie efektywna. Chciałbym powiedzieć Państwu kilka słów na temat najmłodszego dziecka Intercarsu, spółki I L S. To, że jest to dziecko młode, to nie znaczy, że jest niedoświadczone. My tutaj od kilkunastu lat wypracowaliśmy, zbudowaliśmy logistykę dystrybucji dla Intercarsu. W tym roku zarząd Intercars postanowił, żebyśmy wyszli z tą usługą, z naszymi doświadczeniami na rynek. I tak też robimy. Na wstępie powiem, czym się zajmujemy. Oferujemy usługi składowania. Mamy dostępne ponad siedemdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Także przyjęcie oraz kompletację towaru. Zajmujemy się transportem i spedycją, zarówno drobnicową, jak i pełnopojazdową. Świadczymy usługi obsługi importowej oraz eksportu. Dodatkowo zajmujemy się szeroko pojętym konfekcjonowaniem. Tu wymienię dwie aktywności. Jest to przepakowywanie i etykietowanie towaru. Na czym bazujemy? Bazujemy na ośmiu magazynach regionalnych, z czego pięć znajduje się w Polsce, dwa w okolicach Warszawy, pozostałe to Komorniki koło Poznania, Wrocław oraz Mysłowice. Współpracujemy także z magazynem w Budapeszcie na Węgrzech. Pracujemy z magazynem w Braszowie w Rumunii oraz w Zagrzebiu w Chorwacji. Dystrybucja to także transport, który odbywa się w Polsce codziennie do ponad stu pięćdziesięciu punktów sprzedażowych Intercarsu. Jeśli chodzi o Czechy, Słowację, Rumunię, Węgry, Bułgarię oraz Chorwację, tam także dostarczamy codziennie z magazynu w Mysłowicach. Kraje nadbałtyckie, Litwa, Łotwa jest obsługiwana z magazynu w Czosnowie. Na Ukrainę wysyłamy raz w tygodniu od dwóch do siedmiu aut do naszej, do spółki Intercarsu. Dwukrotnie jeździmy do Włoch i do Słowenii. Jako I L S zajmujemy się nie tylko świadczeniem takich typowych usług logistycznych. Naszym celem jest pomoc w zarządzaniu całym łańcuchem wartości. Robimy to dla Intercarsu, gdzie zarządzamy pełnym łańcuchem od fabryki dostawcy Intercarsu aż po dostawę do klienta ostatecznego.
E, oznacza to dla Intercarsu trzy miliony siedemset tysięcy linii wydanych miesięcznie, osiem i pół miliona sztuk przyjętych oraz ponad prawie jedenaście milionów sztuk skła-, sztuk towaru składowanych, e, w naszych magazynach regionalnych. Poza Intercarsem, y, mamy pięciu klientów, y, branżowych, dla których miesięcznie kompletujemy ponad czterysta zamówień, realizujemy trzysta wysyłek. E, w ramach tych współpracy obsługujemy pięćset punktów odbioru i realizujemy dostawy nie tylko na terenie Polski, ale także na terenie Chorwacji oraz Rumunii. Oczywiście, e, świat nie kończy się na branży Automotive Aftermarket, e, stąd też nasze poszukiwania klientów, e, zewnętrznych spoza branży. E, tutaj możemy się pochwalić na dzień dzisiejszy czternastoma klientami spoza branży, e, dla których składujemy do pięciuset, e, palet dziennie, plus tysiąc lokacji półkowych. E, wysyłamy dziewięćset palet, e, miesięcznie do dużych sieci handlowych w Polsce, e, oraz realizujemy osiemset zleceń, e, transportowych, e, po całej Europie. E, przyszłość I L S-u najbliższa, e, to nowy magazyn w Rydze, nowe centrum dystrybucyjne, które, którego zadaniem będzie obsługa, e, krajów bałtyckich, krajów Republik Bałtyckich, to znaczy Litwy, Łotwy, e, i Estonii. E, ten magazyn będzie miał trzy tysiące sześćset metrów kwadratowych powierzchni całkowitej. E, przewidywane uruchomienie jest to listopad bieżącego roku. E, następnie, e, następną naszą inwestycją jest, e, nowy magazyn w Braszow w Rumunii. E, tam przeprowadzimy się w pierwszym kwartale, e, następnego roku, dwa tysiące czternastego, e, pięć tysięcy sześćset metrów kwadratowych powierzchni całkowitej. E, nie ma tego na slajdzie, natomiast ja tutaj jeszcze chciałem wspomnieć, że sfinalizowano, e, wynajem, e, dwudziestu pięciu tysięcy metrów kwadratowych na Śląsku, gdzie przeprowadzka nastąpi w, na przełomie dwa tysiące czternastego i piętnastego roku. E, a także chciałbym dodać, że finalizujemy już rozmowy z wykonawcami, e, nowego centrum logistycznego na Mazowszu, e, mianowicie w Zakroczymiu. I dodam od siebie, że zapraszam do współpracy z nami, bo wydaje się, że warto. Dziękuję bardzo.